Zbieranie zaczęło się u mnie w sposób prozaiczny. W domu zawsze było dużo książek. Oczywiście w dużej części dla tak zwanych dorosłych, ale moja mała działka również była, która czasem się rozszerzała. Wchodziły w to moje zainteresowania, które po drodze nabywałem, a w związku z tym rósł i księgozbiór. Książka jest dla mnie wytchnieniem, relaksem, przyjemnością, zdobywaniem wiedzy.
Książki mają swój specyficzny zapach, właśnie taki niepowtarzalny. Stara książka, stary druk, to jest skojarzenie z przeszłością, z historią.
Z 78 to prawie że aktualna.
No to już.
To są symbole.
Nie no, to kupujemy.
A co? To 400 zł? Mamy tyle? <laughs> Nie mamy.
Nie wiem.
No widzisz. Nie. Nie, może kiedy indziej. Nie.
Te dwie mogę kupić od pana książeczki. Złotą gałąź za 900 zł ze względu na stan.
Dobrze, najwyżej.
Tą za 300 zł, od tego potrącamy 25% i pieniążki wypłacamy panu od razu.
Wygląd książki, jej forma, czcionka, którą jest wydrukowana, oprawa introligatorska. Są to stałe elementy, które pozwalają nie tylko rozeznać się wartości książki,